Keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry, witam Was, kochani, w kolejnym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, mamy wtorek, pogoda na polu iście zimowa, piękne, ładne słońce, no i oczywiście śnieg bialutki, puch. Także, kochani, zapraszam Was serdecznie na vloga. A moi drodzy, zobaczcie, jak jest u nas zimowo, ile jest śniega. Właśnie tutaj stoję w drzwiach do garażu. Jadę właśnie teraz po Kamilę. Mam jeszcze trochę rzeczy do załatwienia na miasto, także więc jedziemy, moi drodzy. Ja pierniczę, powiem Wam, ale ślisko na tych parkingach. Wysiadam z samochodu, jak się przejechałam. O, dobrze, że się nie wywaliłam. <laughs> Dobra, idziemy, moi drodzy. Idę na miasto. No i potem po Kamilę pojadę.
No to my, moi drodzy, idziemy do Action. Mamy też tu Sinsaya, ale do Sinsaya już nie idziemy, bo nie mamy czasu. Lecimy teraz do Action zobaczyć, co mają ciekawego. Ja potrzebuję wazon taki nieduży. Nie wiem, czy mi się uda kupić. Zobaczymy, co mają.
I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken, you were good on your own. Oh, and I know I was drunk in love. Didn't know it would mess me up, yeah. Now I'm truly awakened. So you wanna talk again, but it's time I do this my way. I don't wanna be your friend. Think we hit our expiration date. I want you to feel the weight, feel the hate that I felt when we came to an end. You don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No, you don't get to call it love when it wasn't even close. No, it wasn't even close. I was young, dumb, and broken when I met you that night. Should've known you were something that would mess with my mind. Oh, but I won't put the blame on me. You're the one to blame, honestly, yeah. 'Cause you can't handle emotions, oh. So you wanna talk again, but it's time I do this my way. I don't wanna be your friend. Think we hit our expiration date. I want you to feel the weight, feel the hate that I felt when we came to an end.
Zobaczcie, powiem wam, że króliki spadują. Ty, on chce chyba iść z nami, Kamila. Stoimy, a królik spadł. No nikt go nie dotykał. Ale super, no nie? Bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jaką pupusię ma, ale tu jest brzydko zrobiony. O, na dupie jest brzydko zrobiony, bo to jest styropian pokryty właśnie tym. No fajny. Fajny, co? <laughs>
I was yours for the taking. Guess I
No i tak, moi drodzy, my już jesteśmy w domu. Za oknem, jak widzicie, już taka szarówka robi się ciemno. Ja idę sobie zrobić właśnie cappuccino. Jak widzieliście, byliśmy właśnie w Action. W Action kupiłam, kochani, jedną rzecz, także więc Wam pokażę. Sama nie wierzę, że to kupiłam, ale jednak kupiłam. Jak widzieliście, w Action już są rzeczy wielkanocne, jest Wielkanoc. Walentynki to już mało co zostało właśnie tych rzeczy walentynkowych, takie misie, jeszcze jakieś tam pudełka, serduszka, więc już tego jest mało, aczkolwiek może jeszcze przywiozą, ale jak widzieliście, Wielkanoc jest pełną parą, także później Wam pokażę to, co kupiłam, a teraz, kochani, robię sobie cappuccino. Właśnie tak patrzę na moje włosy, takie poprawiam co chwilę, bo miałam opaskę ubraną i wiecie, zawsze się te włosy przyliżą, przyklepią. No, ale pogoda dzisiaj taka, powiem Wam, w miarę, nawet nie było tak znowu bardzo zimno, ale ślisko, moi drodzy, ślisko. Szłam właśnie do apteki, to myślałam, że się wywalę, bo tak ślisko lód tam był, także więc ślisko, moi drodzy, jest, jak to w zimie.
You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. Oh, you got a lot of exes, but none of them know you better. The stories you've heard.
Ale ten czas, kochani, leci. Za chwilę trzeba robić kolację. Ja tutaj Wam przyszłam pokazać właśnie to, co kupiłam w Action. Tak jak mówiłam, że kupiłam jedną rzecz. Zobaczcie, jakiego pięknego, puchatego króliczka kupiłam. Na takiej on jest podstawie. Tu ma taki, zobaczcie, puchaty pomponik, ogonek. On jest na takiej drewnianej podstawie. Jest, powiem Wam, dość duży. Jest cały pluszowy. Tutaj ma takiego kwiatuszka przywiązanego takim właśnie rzemykiem. Zobaczcie, z tej strony tak wygląda, a z tej strony tak. No naprawdę, powiem Wam, bardzo ładnie wygląda. Były jeszcze w kolorze brązowym, takie czekoladowe, ale mi się najbardziej właśnie spodobał ten biały. Zobaczcie, jak on jest bardzo ładnie wykonany z takiego pluszu, z takiego Futerka, mówię, wzięłam, będzie fajnie wyglądał na przykład na parapecie, czy na komodzie, czy jak mam wejście do domu, tam na tym stoliczku przed lustrem, też będzie fajnie wyglądał, więc mówię, biorę. Cena tego królika to 17 zł z groszami, niecałe 18 zł, więc jak się komuś podoba, to jedźcie do Action, bo pewnie za niedługo ich na pewno nie będzie, widzicie. Już Wielkanoc, u mnie są choinki, a ja przywiozłam do domu królika, zobaczcie, królika zająca. No powiem Wam, naprawdę bardzo ładny i po prostu niedrogi, więc mówię, a wezmę, bo później na pewno nie będzie, także muszę go włożyć do jakiegoś woreczka reklamówki. No i go muszę schować, żeby, wiecie, nie zakurzył się. Dopiero będzie wystawiony przed świętami wielkanocnymi. No powiem Wam, fajny jest, taki milutki ten pluszak i on jest rzeczywiście bialusieńki, bardzo ładny. Także, moi drodzy, tylko to kupiłam właśnie w Action. Widzieliście, były duże króliki, nawet o dziwo jeden spadł, nikt go nie dotykał, a królik po prostu zleciał i stał przy moich nogach z boku z marchewką. Także nie wiem, jakim cudem on spadł, nikt nie dotykał, a królik zleciał. Śmiałam się, mówię do Kamili, chyba chciał z nami jechać właśnie tamten taki, co Wam pokazywałam, ten z marchewką. Naprawdę bardzo ładne. One kosztowały coś chyba 69 zł, niecałe 70, coś takiego. A ten niecałe 18, naprawdę bardzo ładny. Także, kochani, taki zajączek, króliczek przyjechał ze mną do domu. No i tak, moi drodzy, dzień dobiega już, kochani, końca. Już jest późno. Ja właśnie teraz przyszłam zrobić sobie, moi drodzy, demakijaż. Trzeba już zmyć ten makijaż. No i co? Zrobić jakąś kolację. Wskoczyć, moi drodzy, oczywiście w piżamkę. No i trochę, moi drodzy, odpocząć. Także więc kończę. Tyle dzisiaj mi się udało, moi drodzy, nagrać, więc to będzie taki chyba króciutki vlog. Chciałam Wam pokazać właśnie, co było w Action, rzeczy świąteczne, wielkanocne. Jak nie walentynki, kochani, to teraz w Action jest Wielkanoc. Ale to już pewnie będzie tak w większości sklepach, już po kolei będą te rzeczy się wielkanocne pokazywać. U nas jeszcze choinka, a tu już rzeczy wielkanocne. Ale powiem Wam, dla mnie to już nie jest żadne zaskoczenie, zdziwienie. Ze wszystkim tak było z tymi rzeczami świątecznymi na Boże Narodzenie. Też było dużo wcześniej, więc teraz wszystko tak jest. Dobra, moi drodzy, ja robię demakijaż, z Wami się, kochani, żegnam. Jak Wam się też podobał ten dzisiejszy króciutki vlog, to dajcie kciuczka w górę. Oczywiście, kochani, pamiętajcie nadal o subskrypcji kanału i oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem, jakiś komentarz, serduszko, buzieczka, będzie mi, kochani, bardzo miło. No i co, do następnego vloga, moi drodzy, buziaczki. Pa, pa!